I dzisiaj gramy Roblox Brehaverem. Mamy tutaj gotowe. No. Ej, nie jest to twoje w Co ty jesteś? Mam cię Tutaj będziemy robić nocowanie. Jakie są cecy? Nie mów nic. Takiego... No nic nie będzie sasnego. Ale mamy tylko mamo na wiemy kasy, co to ty. Okej, chodź, a musimy twoją siedzenie. Jesteśmy takie... Hej, to się stanie jak tutaj? Ty zepka jest normalnie, kochani. To tutaj hacki. Co to jest? to, na to! co oh, że maluję. Nie, nie, nie. Oh, to okay. okay, moi... jest alarm mączony, ok. Nie, nie, nie. tak, tak, tutaj, okej. tak, tak, ok. Gdzie ty jesteś? A ja jestem właśnie tam. Gdzie tu jest? auditorium, tam gdzie jest cena. Tam jest cena. Tam i tutaj w et, jestem w scenie. Chodź tutaj, szybko. Gdzie to jest Gdzie ty jesteś? Chodź, patrz!

A nie on! Oh. Ja mogę zasnąć tutaj tak strasznie jest, ty, komputer zniknął. Czy tutaj tyle, tyś cała światło? Sektoś tam Okej Okej. Okay. No, milena stawa, jest stawa, ja tutaj się boję. Ja, że tutaj się boję. Nie, biorę nie, biorę tak jest ta latarka? Okej okay. Czekaj. Tutaj ja nikt nie był z Co? Co to pisze? Um. No students allowed. Za tych uczniów to nie wolno. Uh. No. Ej, czy to ty mój kochart jest normalnie? Ty mój kochart jest? Tam dawaj wyjadę, he? Taka uwaga, bo ja tutaj. Ha! no prawda. E, kongra ryby. Jak nie wiedzieliście, kochani, po ogóle nie mocno na Instagram albo coś postuję, ale. Beliby, Kuchen, tyle. <try> Dziwnej ryby. Ej, a już siódma jest! Tu siódma jest! Eee? Okej, okay, to było dziwne, um, Jest dzisiaj jest story, to musimy stosować... Nie, nie ważne, mi Musimy tutaj wszystko to poszątać i znaleźć dom, bo ja nie chcę tutaj zostać. No tak, i my zostawiamy. Okay. Masz go-kart? Koga dzięki! Dawaj, zrobimy domy gdzieś. Czekaj na mnie! Dobra, ja podamimy ten grace. No to by... zrobimy youtuber house. Takie tutaj. Nie ja tam już widzę domy.

Nie, ja znajdę już. Okej, co faj. Fake news. I co to domu? Albo? To domu? To tu robimy ten obóz. tutaj jest dwa domy. Co, po co ty masz laptop? No Czy tutaj nie ma karasu? Okej, to może jeszcze sobie z sobie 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 odsłodzę, ale wow. Ja zrobię ten cały okay. hołd, ale Okej. Okay, Okej kochani, więc to było dziwne. Ej, jak kochani chcecie następny filmik ode mnie i od Mama. Mileny widzieć, to dajcie like. I komentujcie, co jakie filmiki mamy na następny, następnym razem zrobić. Pa-pa!